5 francuskich zwrotów, które usłyszysz na co dzień od każdego Francuza.
Ça marche.
To działa lub w porządku, używane jako na przykład pasuje mi, ok.
On se retrouve à 18 h? Ça marche.
Spotkamy się o 18:00? Ok.
Ouais.
Nieformalne tak. Jest to potoczna wersja, podobna do naszego no pewnie.
Oui. Tu viens demain? Ouais.
Przyjdziesz jutro? Tak.
Tu viens avec nous au cinéma? Ouais, pourquoi pas.
Idziesz z nami do kina? Tak, czemu nie?
T'as envie d'aller au cinéma ce soir? Ouais.
Masz ochotę pójść do kina dziś wieczorem? Tak.
C'est pas grave.
Nie ma sprawy, nic się nie stało. Stosowane w sytuacji, gdy chcesz kogoś uspokoić lub powiedzieć, że coś nie jest problemem.
Désolé, je suis en retard. C'est pas grave.
Przepraszam za spóźnienie. W porządku, to nic takiego.
T'inquiète.
Nie martw się, skrót od,
Ne t'inquiète pas.
ale w skróconej wersji potocznej.
Et si je suis en retard? T'inquiète, c'est pas grave.
A jeśli się spóźnię, nie martw się, to nic takiego.
Je sais pas si je vais réussir cet examen. T'inquiète, ça va aller.
Nie wiem, czy zdam ten egzamin. Nie martw się, będzie dobrze.
Allez.
No dalej. Używany do motywowania kogoś lub gdy chcesz przyspieszyć dane działanie.
Allez, on y va.
Chodź, idziemy.
On y va? Allez, on part.
Idziemy? Chodź, idziemy.
Allez, on y va. On va être en retard.
Chodź, idziemy, spóźnimy się. Chcesz więcej francuskich zwrotów? Zostaw serduszko i zaobserwuj mnie.